iPhone siedem czy iPhone siedem Plus? Tego typu pytanie postawiliśmy sobie z chłopakami z Rootblock I T parę dni temu. Nasze zdanie możecie poznać o tutaj, w karcie, w prawym górnym rogu. Mnie natomiast osobiście najbardziej zaciekawił efekt ekskluzywności aparatu iPhone siedem Plus w postaci robienia zdjęć z tak zwaną głębią ostrości. Dlatego dzisiaj krótko o niej. Nadmienię tylko, że tego typu zdjęcia aktualnie wykonywane są dzięki instalacji publicznej bety iOS dziesięć jeden tylko i wyłącznie na najnowszym pięciu i pół calowcu z Cupertino. Pamiętajmy, że jest to beta, dlatego do czasu wprowadzenia wersji Goldmaster może jeszcze coś się zmienić. Jednak zamysł Apple jest już nam znany i raczej rewolucji w wersji ostatecznej względem aktualnej bety nie oczekujmy. Opisuję to z punktu widzenia normalnego użytkownika i tego, co widzę na zdjęciach, dlatego proszę profesjonalistów o wsparcie w komentarzach. Aparat dwanaście milionów pikseli, jeden obiektyw szerokokątny z światłem przysłony jeden osiem, drugi teleobiektyw z dwa i osiem, mógłbym tak wymieniać długo. Ale czy o to chodzi? To są tylko cechy, wiele ludzi to nie interesuje, coś ma działać tak jak producent im zapowiedział i tyle. Przy włączonym trybie portretu telefon wykonuje dwa zdjęcia w czasie rzeczywistym. Jedno nazwijmy je tak zwane zwykłe, drugie natomiast z oczekiwanym przez nas blurem. Samo rozmycie wygląda według mnie bardzo dobrze. Nie jest to może poziom aparatów za pięć sześć tysięcy złotych, ale jak na poziom mobilnej fotografii jest naprawdę bardzo fajnie. Według mnie gorzej jest natomiast z krawędziami wyostrzonego obiektu postaci. Tutaj ewidentnie Apple ma jeszcze nad czym popracować. Blur nie w każdym miejscu jest tak jednolity. Obrys krawędzi czasami jest zniekształcony, na niektórych zdjęciach pojawia się jasna poświata wokół kontur wyostrzonego obiektu. Po rozmowie z Wojtkiem z iMagazine, Macowego A B C, zresztą chłopakowi reklamy nie muszę robić, doszedłem do wniosku, że może i faktycznie, jak sama nazwa wskazuje tego trybu, to powinny być portrety. No i tutaj faktycznie okazuje się, że jest w moim odczuciu lepiej. Może zamiast niepotrzebnie gadać, przedstawię wam kilka zdjęć. Nie chcę wymuszać na was jakiejkolwiek opinii, dlatego też zdanie pozostawiam waszej personalnej interpretacji. Poprosiłem was także na Twitterze o podesłanie swoich zdjęć wykonanych innymi modelami smartfonów. Bardzo dziękuję za maile, oto kilka z przesłanych zdjęć.
Zobaczyliście już zdjęcia wykonane podwójnym aparatem iPhone'a siedem Plus oraz konkurencyjnych modeli. Teraz pojawia się pytanie, czy warto dla tego typu fotografii inwestować w nowy sprzęt od Apple, a może efekt konkurencyjnych modeli jest dla Was wystarczający, a być może nawet i lepszy? Czy nie tańszy byłby szybki filtr zdjęcia poprzez aplikację Instagrama bądź setek innych dostępnych aplikacji w App Store czy Google Play? Odpowiedź pozostawiam Wam. Dajcie znać w komentarzach, powiedzcie, co myślicie o tego typu upiększaniu fotografii. Proszę tylko o zachowanie kultury wypowiedzi. A tymczasem zabieram się powoli do obiecanej recenzji Xiaomi Mi Band dwa oraz szykowania nagród na kolejne konkursy. No i pamiętajcie, że do końca miesiąca trwa konkurs Huawei'a, ale do szczegółów zapraszam pod materiał, w którym recenzuję dla Was iPhone'a siedem plus. Dzięki wielkie, pozdrawiam serdecznie, see ya!